Dwie dziewczyneczki moje, które chcą ze mną współpracować. Przecudowna po prostu Demi, która jest boska, która jest taka kochana, cudowna. I cudowna Szakirka, tak? Kochany koteczek, kochany. Tak, troszkę ona jej już przeszła ruja i ona się teraz zaczyna mnie bać troszeczkę. Także one wszystkie są takie wylęknione. Naprawdę, coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Ale jest kochana mimo wszystko, tak. Dobrze, że przeszła jej ta męcząca ruja, bo to można zwariować. No i dwie oczywiście tam, no bo jak żeby inaczej. Są. Proszę. Jedna. Cześć. Co powiesz? Co powiesz? Powiedziałaś cześć? Jak dam ci paluszek, to ty, to ty wąchasz, nie? To jest też pocieszające. Bo Sisi to bym nie dała paluszka. Co, kochanie? Hej, chodź. No chodź. Idziesz? No i jaka śliczna kićka moja malutka. Jaka kochana. Tak. No taki wąchacz jesteś? Ślicznie. Bardzo ładnie. A teraz zobaczymy Sisi. O, tam siedzi zaparta najbardziej. I tak to nam mijają dni na takich atrakcjach. Cześć. No chodź. No chodź, chodź. No chodź do mnie. Chodź do mnie. No chodź. Przyjdziesz? Jutro? Okej. Sisi, cześć. Hello. No chodź, taka jesteś ładna, tak mi się podobasz. Chodź, kochanie, do mnie troszkę. Ojejku, nagrywam i się zamyśliłam i nic nie gadam, a przecież powinnam do was coś powiedzieć.
Powiedzieć, że nasz chłopczyk kochany czuje się dobrze, pięknie zjadł, oto dowód. Nic już nie zostało, tak? Ząbki mu się zagoiły. Chłopaczek jest cudowny, czeka tutaj na mnie, tak. Nawet przez okienko nie chce patrzeć, bo przyszła ciotka, więc trzeba się miziać z cioteczką, tak? Ojejku, zahaczyłeś się. Jest piękny, jest śliczny, jest super. Troszeczkę ma jeszcze chyba łupieżu takiego, ale to wszystko przejdzie. Jest taką ma miłą sierść. No i niestety te oczka cały czas coś tam, bo tak to jest z takimi sprawami, jak są zaniedbane, jak się tam narobi różnych, różnych, różnych bakterii i, i wirusów i w ogóle i tam działają. Ale i tak doprowadziliśmy te oczka do, do super formy. Także pewnie tak będzie, że jakaś tam ropka mu się jeszcze czasem pojawi. Ale koteczek, ile on u mnie jest? Miesiąc? Długo, nie? Jest taki cudowny, ja go tak kocham, mówię wam. To jest taki delikatny zwierzak, taki dobry. Ja już normalnie mam ochotę płakać, jak myślę o nim. Przywiązałam się do niego. Zaraz będę płakać. No ale cóż, przywiązuję się nie tylko do niego. Potem patrzę na przykład na Karola Wielkiego, na Karol z Karolkiem Małym, jakie szczęśliwe chłopaki mają podwórko, mają swój wybieg ogrodzony. Bezpiecznie mogą sobie wychodzić, słoneczka. Jak patrzę na Rudolfa, jaki cudny kot, a też przecież miłość była. Zorka jaka zadbana, jaka cudna. Nelusia też by taka była, no gdyby nie serduszko jej. Oj, tyle kotów jeszcze, tyle cudownych historii. No i proszę was, jeżeli oglądacie, no to niech się odezwie do nas e, Buziak, niech się odezwie. No i wszyscy się tam odzywajcie, ja już sama nie pamiętam. Ale to jest taka radość, największa dla mnie radość i nagroda to jest właśnie takie dobre wieści z domu. Wzoreczki niech piszą, niech piszą, niech piszą. Meliska z bazylią, uwielbiam po prostu te komiksiki. Czareczka, Czarka pisze, to nie muszę jej wołać, ona pisze. No, nawet się Bola, znaczy ten, Sroczka z Kawką odezwały do mnie. Tak, żyją w super zgodzie z całym stadem, mają trzy psy. No i pani Agnieszka się przecież tak bała tego, ale tak mądrze wszystko przeprowadziła. No, mimo że na początku była rozpacz, że coś tam, coś tam ze strony czytelników, ale ja byłam pewna, że to jest najlepszy po prostu domek dla nich. No i wszystko jest w porządku. Miłego dnia Wam życzę. Pa.